Zakładam, że skoro działasz aktywnie na LinkedInie, to pewnie wydarzyła Ci się taka sytuacja, że tuż po zaakceptowaniu zaproszenia do kontaktu w pierwszej wiadomości dostajesz ofertę w twarz. I to często ofertą zupełnie nietrafioną. To nie jest sprzedaż usług i produktów, taka, która by miała być skuteczna i pewnie takiej, jaki byśmy oczekiwali. Dla mnie to jest zwyczajnie spamowanie. I nie znam osoby, która lubi spam. Dlatego jeżeli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób sprzedawać produkty i usługi właśnie na LinkedInie i nie spamować, to oglądaj dalej. Cieszę się, że spotykamy się w kolejnym odcinku Silnych w Praktyce. W tej serii krok po kroku, w zależności od sezonu, a jesteśmy w sezonie LinkedIna, opowiadam o ważnych aspektach rozwijania silnej marki osobistej i firmowej w różnych przestrzeniach. To jest drugi sezon, jesteśmy w LinkedInie, jeszcze jest cały sezon poświęcony marce osobistej, więc jeżeli te tematy są dla Ciebie ważne, to koniecznie sprawdź na moim kanale, no i pewnie zasubskrybuj kanał, żeby nie umknął Ci kolejny odcinek. Mówiąc o LinkedInie i o tym przykładzie, który powiedziałam na początku, ostatnio miałam takie wydarzenie właśnie, że zaakceptowałam zaproszenie do kontaktu, za chwilę dostaję ofertę, żebym kupiła 150 samochodów, flotę dla mojej firmy. Co ja robię w takiej sytuacji? W takiej sytuacji po prostu taką osobę bez tłumaczenia się usuwam z kontaktów. Dlaczego tak robię? Nie dlatego, że nie szanuję ludzi, nie dlatego, że nie lubię sprzedawców. Sama przez wiele lat pracowałam w sprzedaży i uważam, i zresztą mówię bardzo często, że jestem marketingowcem nawróconym na sprzedaż. I uważam, tak jak społeczność Sales Angels, że sprzedaż to pomaganie. I skoro ktoś nie wykonał pracy, nie zainwestował swojego czasu, żeby sprawdzić, kim jestem i czego mogę potrzebować, a widać z mojego profilu, że nie zatrudniam ludzi, nie prowadzę firmy produkcyjnej, która by potrzebowała floty transportowej, to jeżeli ktoś coś takiego mi wysyła, ja nie czuję się w obowiązku, żeby zainwestować swój czas i tłumaczyć, że nie jestem tą osobą, której szuka. Bo dla mnie to zwyczajnie spamowanie. I pracując w sprzedaży przez wiele, wiele lat, też tej jeszcze takiej trochę przedinternetowej, uważam, że sprzedaż niezmiennie ma trzy elementy. Lubi, ufa, kupuje. Przy czym to kupuje musi się wydarzyć, żeby była sprzedaż. Natomiast to lubi już niekoniecznie w sytuacji, kiedy Jesteśmy na LinkedInie. I uważam, że LinkedIn jest świetnym miejscem do trzech rzeczy, które bardzo ułatwiają sprzedaż i powodują, że właśnie klient Tobie zaufa. Znowu Jogi do nas przyszedł, więc wsadzimy go tutaj. Klient nam zaufa, a wskutek czego dojdzie do sprzedaży. I w mojej ocenie mitycznym jest to, że ludzie uważają, że sam LinkedIn sprzedaje. W mojej ocenie nie. Dla mnie LinkedIn i na przykład Sales Navigator, konto premium, o którym mówiłam we wcześniejszym odcinku, jest tym, co może Ci dobrze pomóc w prospectingu, bo jesteś w stanie znaleźć osoby z imienia i nazwiska, osoby decyzyjne w firmie, więc to jest pierwsza rzecz, do której pomaga LinkedIn w kontekście sprzedaży. Druga rzecz to jest budowanie pozycji eksperta, a w przypadku sprzedaży budowanie pozycji konsultanta, doradcy, który dobrze nam doradzi, kiedy szukamy produktu lub usługi, które ta osoba oferuje. I zdecydowanie Twój profil, Twoja aktywność, Twoje treści, gdy jesteś sprzedawcą na LinkedInie, w tym Ci pomogą. No i trzecia rzecz to są kontakty. LinkedIn jest jedyną platformą, na której masz ludzi z imienia i nazwiska, stanowiska, firmy, branży. I jak wydłubywanie Twoich klientów z Facebooka czy Instagrama może być żmudne, trudne i kłopotliwe, tak na LinkedInie jest to o wiele, wiele łatwiejsze. Znowu odsyłam do wcześniejszego odcinka o koncie, o kontach premium. No i w kontekście tego, jak sprzedawać usługi, produkty na LinkedInie, to po pierwsze, przede wszystkim zbuduj dobrze swój profil. Pokaż się od strony eksperta, nie nachalnego domokrążcy, ale eksperta i doradcy. Możesz to zrobić właśnie poprzez profil i poprzez treści, które publikujesz i które, mam nadzieję, Twój dział marketingu Ci dostarcza. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, nie strzelaj po ludziach na LinkedInie. Nie używaj automatyzacji, bo to jest po pierwsze irytujące, to powoduje, że wszyscy sobie finalnie szkodzimy, bo ludzie zaczynają myśleć o LinkedInie a jako o tym miejscu, które po prostu zarzucają Ci ofertami i traktują Twoje konto na LinkedInie jako taką skrzynkę, do której wrzuca się ulotki i się ucieka. Nie, nie chcemy tego. Nie róbmy sobie tego. LinkedIn jest platformą, która ma bardzo duże zaufanie społeczne i jeżeli będziemy takie rzeczy robić, to finalnie spowodujemy, że zniszczymy to miejsce, tak trochę jak niszczymy naszą planetę.
Zabrzmiało poważnie, wiem. Natomiast kolejna rzecz a propos sprzedaży. Pisz i buduj swoją sieć celowo. Znajduj właściwe osoby, zapraszaj je do kontaktu i absolutnie nie wysyłaj w pierwszej wiadomości oferty. Tylko daj się poznać, daj się, że tak powiem, trochę zaszufladkować i zapamiętać. Niech to lubi zastąpi zapamiętuje. Niech osoba, która pewnie nie jest może w tym momencie gotowa na to, żeby kupić produkty i usługi, które ty posiadasz, zapamięta cię, kim ty jesteś, że można tobie zaufać, bo jesteś ekspertem, a w sytuacji, kiedy będzie potrzebowała produktu lub usługi, które ty oferujesz, przyjdzie do ciebie z przyjemnością, bo nie będzie kojarzyć ciebie ze spamerem. No i jedna jeszcze ważna rzecz. Nie traktujcie LinkedIna jako miejsce, na którym należy się rozsiąść i tam publikować, tam być nieustannie i pisać do ludzi. Podstawowa zasada. Nie buduje się domu na nie swojej ziemi. LinkedIn jest nie twoją ziemią. Traktuj to jako miejsce pozyskiwania kontaktów do właściwej grupy odbiorców i w swoim już firmowym CRM-ie i poza LinkedInem nadal kontynuuj budowanie relacji z Twoim potencjalnym klientem. Masz jakieś pytania w kontekście sprzedaży na LinkedInie? To chętnie na nie odpowiem w komentarzu i daj mi w komentarzu. Niech pod tym filmem będzie dyskusja o tym, co warto robić, czego nie warto robić, co warto wziąć pod uwagę, a też przede wszystkim myślę sobie, że jeżeli będziecie zadawać pytania, ja będę na nie odpowiadać, to pewnie tak się wydarzy i to jest moje marzenie, że w komentarzu dostaniemy jeszcze większą ilość praktycznych wskazówek niż w tym nagraniu, bo porozmawiamy o tym też, co się sprawdza w poszczególnych branżach. Dziękuję, dzisiaj to już wszystko. Żegnamy się z Jogim i do usłyszenia i do zobaczenia w komentarzach, w opisie i w kolejnym odcinku.